Firma M T M Profi zajmuje się komponentami i elementami zawieszeń samochodów terenowych. Weszliśmy na ten rynek w roku dwa tysiące siódmym, czyli jesteśmy stosunkowo młodą firmą, ale prężnie się rozwijającą. Oferujemy zawieszenia marki Dobinsons Spring and Suspension, to są zawieszenia australijskiego producenta. Rozwijamy naszą ofertę również o elementy firmy Amada Extreme, jak również Whiteline, Extreme Outback i podobne tego typu rzeczy. Staramy się pracować bezpośrednio z producentami, w związku z czym jesteśmy w stanie zaoferować naprawdę, mm, <laughs> naprawdę atrakcyjne ceny. Myślę, że tutaj patrząc na to, co, co, co stoi za, za naszymi plecami, to jest większość z naszej oferty. Myślę, że gdyby ktoś chciał przejrzeć dokładniej, zapraszam na naszą stronę internetową pod adresem w w w kropka m t m profi kropka p l. Cóż więcej, jeśli mógłbym opowiedzieć coś o sprzęcie, tutaj za nami widać po prawej stronie sprężyny marki Dobinsons Spring and Suspension, jak również i amortyzatory olejowo-gazowe. Bardzo, bardzo dobry sprzęt. Z kolei po mojej lewej stronie możemy obejrzeć amortyzatory marki Amada Extreme. To jest sprzęt, który wprowadziliśmy na rynek niecałe dwa lata temu. Zyskuje coraz większą popularność i, i klienci są bardzo zadowoleni. Bardzo dobry stosunek ceny do jakości, bardzo dobre wykonanie amortyzatorów. Tutaj klienci przede wszystkim cenią te amortyzatory za dużą trwałość. Mamy w ofercie amortyzatory olejowe, które polecamy przede wszystkim do samochodów turystycznych. Mamy również linię amortyzatorów sportowych do, do jazdy szybkiej, do, do przeprawy i, i podobnych zastosowań.